Record video. Witam. Dzień dobry. Dzisiaj otwieranie saszetek z serii FIFA World Cup Brazil z dwa tysiące czternastego roku. Dosyć spory rarytas, nie ukrywam. No i co, bez pierdolenia. Trzeba lecieć z otwieraniem saszetek. Zobaczymy, co tu się ciekawego trafi. Mam ich tutaj łącznie dwadzieścia trzy saszetki. No i co? I lecimy. Pierwsza saszetka. Zobaczymy, co tu się ciekawego trafi. Tutaj trzeba z gracją otwierać, bo to nie byle co. O kurwa, znowu problemy jak przy Euro dwa tysiące dwanaście, dobrze. Tutaj chyba jest jakiś... Chwila. O, to tak. Zróbmy. O. Chyba jest jakiś ziomek kozak. Jakiś Meksykanin, kurwa, jakiś ten... O kurwa, ekspert! Nie pokazałem w ogóle, ale... Chwila, ile tu jest ekspertów? Dziewięć ekspertów! I akurat trafiłem jednego. <clears throat> Mam nadzieję, że to widać. Przybliżę tutaj do kamery. No w cztery K nagrywa, więc powinno to widać. Jest tutaj dwieście dziesięć bazowych, trzydzieści dwa star player, jakiś tam utility, dobra, można sobie zatrzymać i zobaczyć, chuj w to, wypierdolił, ale kurczę no. Dobrze, wezmę tylko koszulki, które właśnie już tutaj mam. Teleportacja po prostu. Dobrze, chowamy tutaj do koszulki ziomeczka. Zajebisty ziomek, no, chyba go nie mam. Mam nadzieję, że go nie mam. Trafia do koszuleczki. Okej. Leżysz tu. A tych wypierdalamy tutaj na bok. Dobrze. No pierwsza saszetka, taki drop, no to kurwa. Człowieku. Dawaj więcej, dawaj więcej czegoś ciekawego. No tu do wyjebania też. <clears throat> Oczywiście. I co tu będzie? Oho. Jakiś kolejny chyba. O kurwa, co tu się wydarzyło z tymi kartami? Ty. Co jest? Star Player. Fajnie. Myślałem, że coś będzie ciekawszego, tak szczerze. No ale Mesut Özil, Star Player, może być. No ale no nie trafi oczywiście do koszulki, bo to tylko świecące się jak psu jajca trafiają, także ten sobie po prostu poleci na bok. Tu sobie leży. No proszę, niech sobie leży. Dobrze, kolejna saszetka.
Zobaczymy, co z tego będzie. Co to jest? One to watch. Co to? Czy to jakieś rzadkie jest, czy nie? <clears throat> dwadzieścia pięć jest takowych. O. No to mieć jednego z nich zawsze lepiej niż zero. Dobra, ty też tutaj trafiasz, bo jakiś kurwa wyjątkowy, świetny nie jesteś, więc leż sobie tam na boku. Dobrze, kolejne, kolejne karty, kolejna saszetka. Zobaczmy więc. Co to jest? O, fans favorite. Dobrze, dobrze. Bardzo fajnie. Też jak się otwierało te karty, to wspomnienia aż wracają. Dobrze, ty trafiasz, kolego drogi, do koszulki. Dwie wyciągnąłem, ale to już niech będzie. Yy, dobra. Był problem chwilowy, żeby, żeby podnieść tego ziomeczka, ale już sobie poradziłem. Dobrze. Cztery saszetki za nami, pozostało dziewiętnaście. <clears throat> Oby przyniosły coś szczęśliwego. Oj. Kurwa. Hmm. Oho, co to? Kolejny fans favorite. Wesley Sneijder. Bardzo fajnie. On był kiedyś giga szefem. Dobrze. To akurat idealnie na ciebie wyjąłem koszuleczkę, kolego. Oj, kłopoty. Musiałem tutaj dotknąć ekranu, żeby mi nie wygasło. pięć minut materiału minęło. Mam nadzieję, że w jakieś dwadzieścia będzie. O, Sami Khedira. To jakiś świecący. Defensive Rock. Fajny, w ogóle zajebisty design, że to jest tak wygrawerowane, tak, taka dziura jest, a nie, że to jest jakoś napisane. O, tutaj tak widać, że to jest tak wygrawerowane. Bardzo fajne. Dlatego uwielbiałem te karty. One miały ten zajebisty design. Jako te świecące oczywiście. Te zwykłe to były takie, takie po prostu sobie były. O, tak za boczki złapię go. Choć szkoda, że nie w realu, ale trudno. Tutaj. Wy tutaj sobie lećcie, ziomeczki. <clears throat> Dobrze. Lecimy. Tu, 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 tu. Co tu ciekawego będzie? Sergio Aguero. O, Falcao.
Van Rakitic. Jakiś frajer z Korei. Mario Gomez. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dawać coś ciekawszego. W ogóle tutaj różni się to designem. A nie, bo ten One to Watch to ma tutaj tylko takie zielone. Star playerzy nie mają, tylko mają po tej stronie. Dobra. Myślałem, że ten był taki wyjątkowy. <clears throat> Dobrze. Oho. Nie, to jakiś zwykły, ale tak zerknąłem tylko, myślałem, że coś świecącego. Świecące są z tyłu. Fans favorite. Jakiś Meksykanin, kurwa. Chodź tu, robię z ciebie tako. Z koszulką. O. Kurwa, trafić nie mogę, co jest? Ślepota. Jeszcze zaraz, kurwa, porwę, potnę znaczy. Karty. Dobra, leć tu na bok. Co tu będzie takiego? Dobrze. <clears throat> One to watch. O kurwa, Niemcy. Ale zajebiście. Ja pierdolę, Niemcy. Co jest? Kurwa, kozak, ty. Nie no, dobra, to już opening spełniony. Można wypierdolić resztę. Nie no, ale jaja, Niemcy, kurwa. A zajebista jest ta karta w ogóle. Ja pierdolę, super. Nawet nie zwróciłem na to uwagi, że tu nie ma właśnie żadnego stadionu ani nic. Nie zwróciłem na ten tył uwagi kompletnie. Tu coś jeszcze? Może kurwa jakiś z dupy ekspert w jednej paczce. Dawaj coś jeszcze, kurwa, połowa prawie nie, znaczy połowa nawet nie minęła w ogóle. Tu już takie dropy są. Ty, no co jest? Oho, to może coś zwiastować. W poprzednim też było podobnie, że były odwrócone. I co? No i gówno. <laughs> No cóż. <clears throat> Powtórka niestety tego ziomka. Się jakoś różni, kurwa. Jakieś czarne całkowicie są. Tutaj tak leci sobie paseczek. To jakieś czarne całkowicie. Czemu tak jest? Nie wiem, może oni są jacyś kurwa specjalni? No chuj wie. Coś inni są na pewno. Znowu z tyłu. O kurwa. A czemu on był taki jedyny odwrócony? The fuck?
Ej, co ja robię? Kurwa, co ja robię? Człowieku, ogarnij się. Ale Manuel Neuer, no kurwa, jakie cudowne dropy. Proszę, Niemcy tutaj, tam jakiś był jeszcze Mario Gomez, Manuel Neuer jako goalstopper. No kurwa, dawaj jeszcze jakiegoś tutaj Millera czy coś i będę spełniony. Dobra, leć tam. Koszuleczkę wezmę dla ciebie, kolego. Sympatyczny. Aha, kłopoty są. Znowu. Kurwa, no trafić nie mogę, co jest? Jebana koszulka z temu. Coś kurwa dziwną mi dali. Dobrze, tutaj napiję się z napoju bogów. A, soczek mandarynkowy. Coś cudownego. Joe Hart. Oho. Ja pierdolę, kolejny Niemiec. No i fantastycznie, no kurwa. Boże, takie kar-, takie saszetki, znaczy to ja mogę otwierać, takie karty to ja mogę zdobywać. No człowieku. Cudowne. No całe Niemcy mi się kurwa świecące zbiorą. Jeszcze dawaj jakiś y, fans favorite. Fans favorite z, z paczuszki. Niemiec, znaczy z paczuszki. Z Niemiec fans favorite i będę już spełniony. Jest tu coś? Gelveloso jakiś, Paulinho, a to? No, fans favorite to jest, ale nie z Niemiec niestety. Jednakże przygarnę cię mimo wszystko, bo się świecisz, a jak się świecisz, to to lubimy. To wtedy jesteś fajny. No, wpadaj. Lecimy dalej. I... Co to jest? Jakiś z U S A. Nie wiem, coś tu... Dużo fajnych kart wpada swoją drogą. W sensie może nie dużo kart wpada fajnych, ale że często wpadają jakieś te fajniejsze. Może co jest kurwa, ja otworzyłem tak mało saszetek stosunkowo, z dziesięć i już taka kurwa kubka się uzbierała. Co tu się odpierdala z tymi kartami? Pamiętam, zawsze to było fascynujące. Kurwa, jebane koszulki się wyjąć nie chcą. Dobrze, teraz cały świat zbierzemy świecących. Elegancko. Tutaj w kadrze są śmieci. Niedobrze, jak w kadrze są śmieci. Nie chcemy śmieci w kadrze. Proszę, abym nie pociął kart. Błagam.
Okej, fantastycznie, nie pociąłem prawdopodobnie. Tu coś się może kryć. No, miałem powiedzieć, że coś tu się ciekawego może kryć. No i się trafił, Suarez. Suarez się trafił. Bardzo fajnie. Bardzo spoko zawodnik kiedyś. Oj, przesunę tutaj, żeby nie spadło mi. Bo odsunę nawet to, odsunę to, albo dam tu w kadr. O. Chyba tu dam w kadr. A wy tam bądźcie na boku. Albo zrobię tak. To wypierdolę tutaj na bok. Tych dam tu. I tych dam tu. No, tylko tak o. I tak. O, dobrze. Elegancko. Tu damy jeszcze te saszetki, tu damy te śmieci. Dobrze, i teraz jest perfekcyjnie. Teraz można otwierać te saszetki z gracją, z bananem na mordzie. Dobra. I co, i co? I gówno będzie zaraz, kurwa. Możesz się wyjąć, bardzo proszę. Współpracuj. Dante, Casillas, Casillas spoko. Star player. Ja już myślałem, że tu nie będzie żadnego takiego ziomka. Takiego fajniejszego. Już coś, tak coś przeczuwałem, że tak może być, ale jednak jest. W każdej, w każdej saszetce chyba musi być przynajmniej jeden jakiś tam star player, jakiś ten, akurat patrząc na tą serię, tak jakiś tam one to watch, czy fans favorite, czy jakieś tam inne karty, takie lepsiejsze, takie niezwykłe, o, że tak to ujmę, niezwykłe. Jakiś bramkarz widzę. Oho! Co to? O kurwa, Game Changer. I to jeszcze Balotelli jakiś. W sensie jakiś, no Balotelli po prostu, ale kurwa, co jest? Zaraz zobaczę, czy to jest... No i Toni Kroos jeszcze, no kurwa, żyć nie umierać. Co tu się dzieje, ty? Ten Game Changer, pokaż mi jakąś saszetkę losową. Gdzie to jest? Pokaż. Zobaczmy. Game Changers, osiemnaście ich jest. Fajnie jakby był jakiś Top Master albo Double Trouble. Ten Double Trouble by się trafił, o Boże. Ale no, Mario Balotelli Game Changer. No jest to czasem Game Changer, to nie ma co ukrywać. A przynajmniej był. Teraz nie wiem, czy on w ogóle gra jeszcze. Już chyba dziaduś, dziadziuś Trumienka. Wpadaj tu. Dobrze. Tutaj akurat karty są wysoko i się boję, że mogę je pociąć. Nie no, chyba, chyba dam radę. Ja pierdolę, straszne to jest. Te karty są tak wysoko.
O, znowu z tyłu są. Hugo Lloris, Goal, Goalstopper. Też bardzo fajna karta. Wręcz zajebista na tamte czasy. Coś tu jeszcze fajnego może? Jakiś Ramirez, jakiś kurwa Dixon. Dixon. Dobrze. Na kubkę. A ty do koszuleczki. Francuziku. Dobra. I pozostało jeszcze z tych saszetek pięć. Akurat idealnie wziąłem do policzenia. pięć pozostało saszetek jeszcze. Ok. Oby to były dosyć szczęśliwe saszetki ostatnie. Mam nadzieję, że jakiś Top Master chociaż jeden się trafi. Co to? Game Changer kolejny. I jakiś utility player. Kurwa, co jest? Dwie znowu jakieś takie fajniejsze karty w paczce jednej. <clears throat> Ty sobie pójdziesz tu. Eden Hazard. Zajebiście. Dobrze. Szybko do koszuleczki. Żeby było świeżutkie. Świeżutka karta. Dobra, wpadaj tu. Na boczek. Dobrze. Nawet tych Game Changerów. A chuj, niech leżą w sumie. Chuj w nich. Niech sobie tak leżą. Dobra. Jakoś, o, spadło troszkę. Dobrze, dobrze. Bo się boję, kurwa, jak jest tak wysoko. Naprawdę, to jest taki strach, że ja potnę te karty. Jak są tam, jak są tak wysoko właśnie, jak są na przykład to jak tu, już te karty tutaj się dopiero zaczynają. A no to tutaj jest pole całe, kurwa, do popisu. Dobrze, dawaj coś, dawaj coś, kurwa, dawaj, ziomeczku. Coś świecącego będzie, jak chuj. Co tu się... Przykleiło się. Eee! No eee! Kurwa, się przykleiło. No co jest? Defensive Rock. Sokratis. Papas... Papastopoulos. Ko- Kojarzę, że on chyba był w Euro dwa tysiące dwunastym w którejś z paczek. Którejś z saszetek był. Chyba niejednokrotnie nawet. Dobrze. Dobrze. Pierdalaj się tu. Do kolekcji. Ostatnie trzy saszetki. Proszę, dawaj coś ciekawego. Ziomeczku. Musisz. Dawaj, dawaj, kurwa. Nie jest odwrócone. Ale, o, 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 goalstopper. No lepszy ryc niż nic. Nie powiem, że jest tragedia, no ale wolałbym coś tam innego. Wolałbym jakiś kurwa Top Master czy coś. Może te dwie ostatnie saszetki uratują. Zrobią content dla widza.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, dawaj. Coś tu spadło? Spadło. Pięknie, dobrze. Dawaj, dawaj, ziomek, proszę. O, do tyłu są odwrócone, okej. Ekspert. Dobrze. Może jakiś nie top master czy coś, ale... Ale ekspert. Jestem już zadowolony wręcz. Bardzo. Dobrze. Mimo to, że ja nie wiem, kto to kurwa jest w ogóle. Pierwszy raz go na oczy widzę. Gdzie ten ekspert pierwszy? A, no właśnie pierwszy, więc to jest z tyłu sam. Ashley Cole. Dobrze. Kolejny ekspert. No kurwa, no stary. Takie dropy. Takie dropy. To jest coś cudownego. Dobra, ostatnia paczuszka. Przydałoby się, żeby coś fajnego było. Także dowej. Dowej dobry drop. Są do tyłu, ok. Ok. Dobra. Tu jest gdzieś ta świecąca. O nie, nie ma świecącej, co? Oho, kurwa. Czyżby? O kurwa, jest drużyna jakaś. Dobra, teraz sprawdziłem. Jest jakaś drużyna. Brazylia. Yo! Dame Boy. Jeszcze Luka Modric, star player. No kurwa. No kurwa. No i to jest drop. No dobrze, może jakiegoś mastera nie było. Znaczy top mastera. Albo jakiegoś tam... Jak on miał? Yy, Double Trouble. Może i tych kart nie było w zestawie, co nie zmienia faktu, że drop jest satysfakcjonujący. No właśnie tutaj jeden z nich, ekspert. Jest w Brazil. Ekspert Landon Donovan. Nie wiem, kto to jest, nie mam zielonego pojęcia. Dwóch Game Changerów. Game Changer. Dobrze. Jakiś tam fans favorite. O, jeszcze Niemcy. Boże. To jest w ogóle chyba tak, że w Brazylii był ten turniej, więc tutaj fajnie, a Niemcy go wtedy wygrały chyba, z tego co pamiętam, albo się mylę. Wydaje mi się, że wygrały wtedy Niemcy ten turniej. Ja nawet w sumie wpiszę na szybko. Kto to wygrał? Chwila. Tu, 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 tu. dwa tysiące czternaście. Tak, chyba było tak, że wtedy tak, Niemcy wygrały finał siedem jeden. siedem jeden wygrały Niemcy. Coś kurwa niesamowitego. Teraz to kurwa co oni wygrają? Chyba kurwa mecze grupowe. Co najwyżej. O ile się w ogóle uda. Trochę, trochę cosplay Polski zaliczyli kurwa tak szczerze te Niemcy. No ale trudno. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli to obejrzałeś, jeżeli jesteś na tyle zdesperowany, Żeby to oglądać, bądź na tyle chory psychicznie. Ale jeżeli już obejrzałeś, to dzięki świrze, miłego dzionka, wieczoru, popołudnia, kurwa, kiedykolwiek to oglądasz. Record video.